Cześć, witajcie, z tej strony Poprawny Polak, oto kolejny odcinek, w którym gram na serwerze Hypixel. W dzisiejszym odcinku zagram sobie na serwerze, znaczy nie na serwerze, tylko w lobby poświęconym grom związanym z TNT. Matko Boska, strasznie chaotyczny ten początek, ale tak czy inaczej mamy tutaj trzy gry. We wszystkie z nich już grałem i muszę wam powiedzieć, że udało mi się wygrać w jedną z nich, grając pierwszy raz w życiu, więc fajnie. I te gry to jest Bow Spleef, czyli pewnie się domyślacie, na czym to polega. Po prostu mamy łuk, strzelamy w TNT, w podłogę z TNT, TNT wybucha tak, jak gdyby nie ma takiej reakcji łańcuchowej, tylko wybucha pewna część podłogi, no i oczywiście naszym celem jest nie spaść i w to właśnie udało mi się wygrać za pierwszym razem. Jest coś takiego jak TNT Run, to wygląda jakoś tak dziwnie, że biegamy i ziemia, na której staliśmy przed chwilą, znika i też trzeba przeżyć i nie spaść na sam dół. No i jest jeszcze gra Wizards, która jest, zdaje mi się, dużo bardziej rozbudowana niż pozostałe dwie. Grałem w nią raz i w ogóle, ale absolutnie nie ogarnąłem, o co chodzi i co się dzieje i z niej wyszedłem, ponieważ po prostu w ogóle nie wiedziałem, co się dzieje dookoła mnie. A więc tą grę zostawimy sobie na koniec i może uda mi się jakoś ogarnąć zasady. A chwilowo spróbujmy dołączyć na jakiś serwer, na którym jest już sporo graczy. Tutaj nie ma takiego, o jest TNT Run, okej. A więc ta gierka jest taka moim zdaniem, znaczy być może jeszcze nie znam do końca dokładnie wszystkich zasad, ale wydaje mi się jak na razie dosyć nudna. Nudna, taka bardzo, bardzo simple, bardzo nieskomplikowana. No ale za chwilę sami będziecie mogli to ocenić, ponieważ już za 8 sekund gra się rozpocznie. Generalnie, nie wiem, wtedy byłem jakoś w połowie stawki, a teraz zobaczymy. No i biegniemy. No i jak sami widzicie, zaraz, zaraz, już gramy? Tak, już gramy. Ziemia pod nami zaczyna znikać, lagi zaczynają się pojawiać, których poprzednio nie było. No i generalnie tak to będzie wyglądać. Mamy tutaj, pewnie się zdziwiliście na początku, że jeszcze żyję, ale tutaj mamy kilka warstw podłogi. Pod nimi jest TNT, ale zdaje mi się, że to nie jest istotne, to jest po prostu, nie wiem, jakoś tak zbudowane. Nie wiem do końca, po co ono tam jest, ale zdaje się, że znika, jak gdyby znikają za każdym razem obie warstwy podłogi naraz. No i spadłem. O, i spadłem całkowicie, no i zginąłem. A więc tak to wygląda. No cóż, bardzo długo tym razem nie pożyłem, byłem, nie wiem, zostało jeszcze 17 graczy, kiedy zginąłem, czyli byłem naprawdę bardzo nisko w rankingu. No i możemy sobie popatrzeć spod spodu, jak to wygląda. Ciekawe, czy ktoś jeszcze jest na samej górze.
Wydaje mi się, że ten piasek i żwir, powiedzmy, nie różnią się tak naprawdę niczym od siebie. To nie jest tak, że jedno jest wytrzymalsze, drugie mniej czy coś. No dobra, whatever. Zostało już bardzo niewielu graczy, ja nie mam zamiaru tutaj tego oglądać do końca. A więc opuścimy sobie to miejsce i spróbujemy zagrać jeszcze raz w tą grę, ponieważ trwało to bardzo krótko i skończyło się klapą. Ale jak już mówiłem, ta gra za bardzo mi się nie podoba, wydaje mi się taka trochę tego, trochę taka nijaka. No okej, teraz mamy jakąś inną mapę na oko, zdaje się, że nawet większą niż poprzednia. Będzie miała większe piętra, ale być może ma tych pięter na przykład 2 zamiast 3, no cholera wie, zobaczymy niedługo sami. A tymczasem musimy chwilę poczekać. Mamy tutaj jakieś dziwne ankiety na czacie. Tum, tum, tum. No, jest 30 września, kiedy to nagrywam, tak? Jeśli jesteście ciekawi, no to wam mówię. A więc miesiąc liceum już za mną i muszę wam powiedzieć, że jest bardzo fajnie, ale takie przemyślenia zostawmy sobie na inną okazję, a teraz biegniemy przed siebie. W ogóle zauważyłem, że na tych serwerach Hypixel w niektórych grach mamy takie dziwne coś, że czasem, nie za każdym razem, ale czasem kiedy sprintujemy, to gra zaczyna tak jak gdyby nas na zmianę spowalniać i przyspieszać, spowalniać i przyspieszać i trzeba zwolnić sprint i jeszcze raz pobyć sprintem, żeby to znikło. To jest bardzo wkurzający efekt, ale nie wiem, zapewne wynika, nie wiem, z lagów jakichś. No a tymczasem jestem cały czas na górze. Paru graczy już zdaje się zginęło i to było dosyć nierozsądne. Miałem naprawdę dużo jeszcze miejsca na górnym piętrze i niepotrzebnie stałem w miejscu, bo to skończyło się, jak sami widzieliście, spadkiem. No i kolejny gracz zginął, dostałem za niego dwie monety, nie dwa punkty, tylko dwa Matko, nie dwa monety, człowieku, co ty mówisz, dwie monety dostałem. I tutaj tak właśnie działa system przyznawania nagród, że po prostu każdy gracz, który zginie, za każdego gracza, który zginie, dostajemy dodatkowe dwie monety, jeśli sami wciąż żyjemy. No jest to wiadomo dosyć prosty do zrozumienia system i dosyć łatwe do zrozumienia są także powody, dla których tak to wygląda. Po prostu wiadomo, im dłużej żyjesz, tym jesteś lepszy, im jesteś lepszy, tym więcej dostajesz monet. No i to jest cała filozofia. No a tymczasem spadłem. O, jestem teraz już na ostatnim piętrze, na najniższym piętrze. I cały czas żyje naprawdę sporo graczy. A więc nie wiem, co się właśnie stało, nie wiem, jakiś podwójny skok wyglądał, jakbym zrobił. No i zginąłem, okej, a więc w tą grę nie jestem, jak widać, zbyt dobry. Tym razem znowu w drugiej połowie stawki, mimo że gra trwała dużo dłużej, jednak jak widać jest tu po prostu sporo więcej pięter. No i zobaczmy, czy ktoś jest jeszcze w ogóle na najwyższym piętrze. Tak, mamy tutaj na najwyższym piętrze jeszcze jakiegoś biegającego gracza, sobie wesolutko, tylko jednego. No i myślę, że <clears throat> nie zdziwiłbym się, gdyby ten gracz wygrał tą grę. No ale whatever. Wyjdźmy sobie z tego, wyjdźmy sobie do lobby TNT.
I zagrajmy sobie w to, w co udało mi się wtedy wygrać. Za pierwszym razem to się nazywa Bowspleef. No i sami zobaczycie za chwilę, jak to dokładnie wygląda. Tylko niech znajdę jakiś serwer. Czy serwer raczej, nie tyle serwer, tylko pokój powiedzmy, czy coś. Jak tak zwał, ale udało się, dołączyłem do jakiejś nowej gry. O właśnie, można to nazwać po prostu nową grą. A więc dołączyłem do jakiejś nowej gry, jak widzicie, bardzo szybko gracze kolejni przychodzą. Przed chwilą tak naprawdę doszło 10 graczy, nie wiem, w pewnie niecałe 10 sekund. No i za chwilę rozgrywka się zapewne rozpocznie. Oczywiście nie spodziewałem się, żebym znowu wygrał. Wcale nie zdziwiłbym się, gdyby na przykład poszło mi tym razem tragicznie. No ale cóż, mogę powiedzieć, że moja taktyka wtedy była taka, że na samym początku gry w ogóle nie przejmowałem się, nie zajmowałem się strzelaniem do innych graczy. O, teraz będziemy musieli poczekać chwilę, aż dostaniemy łuki do rąk i będzie można coś robić, ale nie zajmowałem się strzelaniem do innych graczy, tylko raczej przeżyciem, a dopiero potem, kiedy zostało nas, nie wiem, z 6 czy z 7, zacząłem też atakować. A chwilowo mówię wam, że najlepsza strategia to jest po prostu biegać. Biegać i spróbować przeżyć i nie ma co się spowalniać używając tego łuku. Trzeba patrzeć pod nogi uważnie, mamy dużo czasu na reakcję, ponieważ to TNT wybucha z pewnym opóźnieniem i widać, kiedy jest trafione, że za chwilę wybuchnie, mamy czas, żeby na przykład skręcić, żeby tam nie wbiec. No i jak sami widzicie, kolejni gracze giną, zostało już tylko 18 na początkowych 24, a ja tak naprawdę jestem całkowicie nieniepokojony, biegam sobie wesoło i no i nie mam żadnych problemów. Oczywiście to wszystko może być powiedziane nie w porę. Mogę po prostu zrobić jakiś bardzo głupi błąd, prosty, wynikający z jakiegoś gapiostwa i po prostu wskoczyć prosto w jakąś dziurę, nawet niekoniecznie nową. Ale wydaje mi się, że ta strategia jest dobra. Chwilowo naprawdę nie widzę potrzeby, żeby strzelać do innych graczy i nie widzę, żeby... Znaczy nie wiem, co miałoby mi to do cholery dać. Poza tym, że wolniej bym biegał i musiałbym się skupić jeszcze dodatkowo na celowaniu, a nie tylko na przeżyciu i precyzyjnym bieganiu tam, gdzie trzeba. No i zostało już tylko 10 graczy. Za chwilę gra będzie wyglądała znacznie inaczej. Będzie już mniejszy chaos na mapie. O, zobaczcie, teraz było naprawdę blisko śmierci. Mojej śmierci. Ale za chwilę będzie już mniejszy chaos na mapie i to wszystko będzie jakoś wyglądać ładnie, bardzo trafił. No i zginąłem. No nie poszło mi aż tak świetnie jak poprzednim razem, ale nie było też bardzo źle i zagram sobie z pewnością jeszcze raz, ale poobserwujmy sobie tą grę do końca. Znaczy może nie do końca, ponieważ pamiętam, że jak ja grałem, to kiedy zostało już tylko dwóch graczy, to naprawdę to chwilę trwało. A tym razem zostało trzech. Jak widać, pewnie z planszy jeszcze ponad połowa została. W sensie nienaruszona. Znaczy nie tyle nienaruszona, bo plansza jest cała naruszona, tylko wiecie, o co mi chodzi. Tak jak została jeszcze z połowa powierzchni, po połowie powierzchni pierwotnej planszy można jeszcze biegać.
Tutaj mamy jakiegoś obserwatora, widać, że jest on taki półprzezroczysty, albo nawet bardziej niż pół. No i dobra, będę już stąd wychodził. Sami mogliście zobaczyć teraz przez chwilę, jak to wygląda, kiedy zostało mniej graczy. No i mam nadzieję, że tym razem zobaczycie to samo, tylko że z perspektywy pierwszej osoby, osoby grającej, ponieważ no po prostu mam nadzieję, że uda mi się przeżyć dłużej, być może nawet znowu wygrać, ale oczywiście nie mam takich wysokich wymagań. W zasadzie nawet poprzedni wynik był niezły, ponieważ w końcu udało mi się dosyć długo pożyć. No i za chwilę gra się rozpocznie, mamy jeszcze kilka sekund. Pam, pa, pa. I nie mam teraz kompletnie nic ciekawego do powiedzenia, więc nic nie będę mówił, dopóki gra się nie zacznie. A dokładniej będę mówił, ale nic ważnego, no takie tam, takie jak w tej chwili rzeczy. Nie, nie, ten komentarz naprawdę zabrzmiał przez chwilę strasznie głupio i głupio się teraz z tym czuję. No ale dobra, jedziemy. Jedziemy, trzeba patrzeć uważnie pod nogi. Wiecie co, postaram się biegać przy krawędziach planszy, ponieważ wtedy muszę, że się jak wyrażę, z mniejszej liczby stron jestem zagrożony. Ale teraz jakoś mi się wydaje, że dużo więcej graczy strzela niż wcześniej i czuję się teraz znacznie bardziej w niebezpieczeństwie niż poprzednim razem, na początku, w tej początkowej fazie gry. No i połowa graczy już zginęła, a więc no nie da się ukryć, że ta strategia niestrzelania no po prostu jest jedyna słuszna na początku. Znaczy, jedyna słuszna, no jeśli ktoś jest bardzo dobry, to pewnie poradzi sobie na wiele sposobów, tak? I strzelając, i nie strzelając, i biegając, i chodząc, i stojąc w miejscu prawie cały czas. Natomiast, no jednak, co by nie mówić, jeśli widać, że jeśli ja gram pierwsze 3 razy w życiu i przez cały czas utrzymuję się, powiedzmy, w czołowej połówce graczy, albo nawet w czołowej 1/3 graczy, no to widać, że coś w tym musi być w metodzie, którą stosuję. Natomiast za chwilę myślę, że zacznę strzelać, żebyście się aż tak nie nudzili. Poprzednim razem jak grałem, udało mi się zabić tak bezpośrednio kilka osób, w tym oczywiście gracza, który skończył na miejscu drugim. To wiadomo, no bo w końcu sam się nie zabił, a na końcu zostaliśmy już tylko my dwaj. No Jezu, ale to było... Ale w topa trafiłem prosto w ścianę, jak sami widzieliście, celując do jakiegoś kolesia, a dokładniej pod jego nogi, bo oczywiście celowanie do ludzi tutaj nie ma sensu, kiedy tak naprawdę naszym celem jest zniszczenie podłogi pod nimi, tak żeby spadli. Wydaje mi się, że od naprawdę dawna nikt nie zginął.
I teraz dostałem znowu jakiegoś dziwnego boosta. To był chyba po prostu jakiś zwykły lag, który spowodował, że wyskoczyłem na oko dużo wyżej. No i zostało już tylko 5 graczy, więc jestem w czołowej piątce, jestem zadowolony z wyniku. I teraz cokolwiek by się nie stało, będę w miarę szczęśliwy z tego, jak mi poszło. Będę szczęśliwy z tego, jak mi poszło. Nie wiem, czy można tak mówić. Na chwilowo ostrzelajmy sobie po prostu przeciwników. Tak lightowo. Zdaje się, że nikt w ogóle do mnie nie strzelał przez chwilę. No i zostało już tylko 4 graczy, a więc jeszcze chwilę pożyję i będę miał miejsce na podium. No, jestem na podium, zostało 3 graczy. Bardzo fajnie. A ja właśnie prawie wskoczyłem prosto w dziurę. Tak, po prostu, bo dlaczego by nie? Mam wrażenie, że się przeciwko mnie sprzeciwili. Znaczy sprzeciwili, nie sprzeciwili, tylko sprzymierzyli. Ponieważ przez chwilę obaj strzelali do mnie i czy nadal tak jest? No nadal tak jest. To jest dziwne. Być może po prostu to są jacyś koledzy, którzy razem tutaj weszli pograć i postanowili oszczędzać samych siebie aż do samego końca, aż zostaną we dwóch. No ja nie za bardzo odpowiadam ogniem, ponieważ czuję się tutaj za bardzo zagrożony, żeby... Okej, zginąłem. Za bardzo zagrożony, żeby skupiać się na celowaniu. No ale zostało już tylko tych dwóch graczy, którzy... Jestem teraz prawie pewien, że są po prostu sprzymierzeńcami i teraz dopiero zaczęli się nawzajem próbować zniszczyć. No i nie będziemy już tego oglądać do końca. Muszę wam powiedzieć, że nieźle mi poszło. Szczególnie jeśli oni faktycznie współpracowali, no to wtedy to jest jeszcze większe osiągnięcie, że przeżyłem tyle czasu. Oczywiście teraz mi się pomyliły komendy. Teraz źle wpisałem, teraz znowu źle wpisałem, no dobra, poszło. No i przetestujemy teraz tą grę Wizards. Mówię wam, że ta gra wygląda na oko na dużo bardziej rozbudowaną niż pozostałe dwie i dużo bardziej skomplikowaną. No i dodatkowo totalnie nie rozumiałem, co się dookoła mnie działo, jak w nią ostatni raz grałem. Zauważyłem, że mam jakieś dwa przedmioty, jedno się nazywało Attack Wand, drugie Defense Wand, czyli różdżka atakująca, różdżka defensywna, powiedzmy, czy też różdżka obronna. No i zauważyłem, że mogę robić nimi jakieś takie dziwne rzeczy, że ziemia nagle wylatuje w powietrze, czy coś takiego. Ale mówię wam, że w ogóle nie wiem, jaki był cel w tamtej grze. I szczerze mówiąc, wiecie co, powinienem był to sprawdzić po prostu w internecie, bo to nie jest pewnie zbyt wielki problem dowiedzieć się, o co w tym chodzi. No ale dobra, udało się. Jestem czerwony, poprzednio też byłem czerwony, mam motykę i patyk. No i motyką mogę robić jakieś dziwne rzeczy zapewne. Chociaż nadal mówię wam, że nie do końca wiem, co ja tu powinienem robić. Nie mówiąc już o tym, że teraz mi się plansza oczywiście wolniej ładuje, ponieważ nagrywam. No i zobaczmy, co się stało. No udało mi się chyba w kogoś, nie wiem, wywołać jakąś eksplozję. Powiedzmy punkty, powiedzmy, żeby użyć broni, musi mi się naładować pasek głodu. Nie na maksa, ale po prostu trochę musi mi się naładować.
I tyle na razie wiem. Wiem tyle, że opatrzcie, co mogę zrobić. Mogę zrobić taką śmieszną rzecz. Nie straciłem za to życia, ale też nie mam bladego pojęcia, po co mogłem to zrobić i po co miałbym to robić kiedykolwiek. No ale w ogóle widzę, że tu jest zajmowanie jakichś punktów. O, zobaczcie, tego wcześniej nie zauważyłem. Tutaj mamy jakiś punkt z wełny. I nie wiem, jak działa dokładnie przejmowanie go, czy trzeba tu po prostu stać, takie jak, nie wiem, w jakimś normalnym FPS-ie, czy trzeba w niego walić tą motyką, czy co. No ale coś się tu niewątpliwie dzieje. Zobaczmy, point gamma jest nasz, a pozostałe dwa punkty są niebieskich, czyli przegrywamy w tej chwili tak naprawdę i tracimy punkty. Nie wiem, czy to działa tak samo jak normalny taki system ticketów w jakimś FPS-ie, w jakimś Battlefieldzie czy coś, ponieważ widzicie, że tutaj są jakieś punkty przy red i przy blue. I to pewnie jest jakoś powiązane z tym, ile mamy właśnie przyjętych punktów, w sensie punktów, w sensie flag. Oczywiście wiem, że to nie są flagi, ale nazwijmy to flagami. I szczerze mówiąc, no nie wiem w zasadzie, czy robię komuś krzywdę tym, co robię. O, zabiłem kogoś, no super. Zabiłem kogoś i nie wiem, czy nie zdarzyło mi się to przypadkiem pierwszy raz w życiu. Znaczy w tej grze. Bo w prawdziwym życiu oczywiście nikogo <laughs> nigdy nie zabiłem jeszcze. I nie planuję, jeśli chodzi o ludzi i jakieś istoty bardziej rozwinięte niż owady. Ale mówię wam, że nie do końca wiem w ogóle, co tu się dzieje i ogarniam to dookoła mnie. Nie ogarniam na przykład, kiedy kogoś udało mi się trafić, kiedy nie, skąd się bierze ten lód na planszy oraz po co mi ta różdżka defensywna i co mogę nią sensownego zrobić. Być może to jest po prostu, być może chodzi po prostu o to, że daje mi ona możliwość na jakąś szybką ucieczkę. Też nie do końca wiem, czym ja strzelam, czy to są jakieś pociski, czy to jest jakaś wiązka, czy coś. To zależy, bo pocisk, wiecie, pocisk, chodzi mi o to, że pocisk jest powiedzmy pojedynczy i po prostu jest wystrzelony i już leci, a wiązka na przykład, nie wiem, że musiałbym przytrzymać przycisk, żeby to działało. No więc nie mówiąc już o tym, że świat co chwilę mi się, powiedzmy, znika i jest niezaładowany. I to, że nie wiem w zasadzie, o co chodzi, jak się w to gra, to jest bardzo fajnie, naprawdę. A teraz spróbujmy się stąd wydostać za pomocą mojej defensywnej różdżki. Wow. Czy ja strzeliłem w tego gościa, czy nie? Naprawdę nie wiem, co się dzieje dookoła mnie, ale to już wam mówiłem. No i zobaczcie, teraz jestem z powrotem w punkcie spawnu. Na dodatek byłem przez chwilę podpalony, nie wiem czemu. No i dobra, jedziemy, spróbujmy dostać się do tamtego punktu, bo tamten punkt widzę, że jest przejęty przez niebieskich chwilowo. No i nie, spróbujmy postrzelać trochę.
Spróbujmy użyć mojej defensywnej różdżki znowu. Ale tu jest totalny chaos. Wiecie co? Póki ja nie sprawdzę, o co w tej grze chodzi, to chyba nie ma sensu, żebym to robił. Ale zdaje mi się, że niedługo powinniśmy już przegrać, ponieważ niebiescy mają już ponad 1000 punktów. Nie, okej, to jest dopiero połowa punktów, a więc trzeba zdobyć 2000 punktów, żeby drużyna wygrała. Taką informację można było przeczytać na czacie. No, a więc jesteśmy dopiero w połowie rozgrywki. Przegrywamy. Nie jest to bardzo znacząca, znaczy nie jest to bardzo wielka ilość punktów, ale jest to znacząca. Jest to znacząca, powiedzmy, przewaga niebieskich. I tak, jeszcze raz mówię, to jest totalny chaos. I nie wiem, chyba tylko raz mi się udało ostatecznie kogoś w ogóle zabić. Też nie wiem na przykład, co oznaczają te cyfry przy punktach. Na przykład Point Gamma miał przed chwilą, nie wiem, 3 punkty. I czy to oznacza, że na przykład nas jest tam 3? Czy to oznacza, nie wiem, nie wiem, co to innego może oznaczać, ale nie wiem też... No nie wiem, nie mam pomysłu. No mówię, ten komentarz do tej gry jest całkowicie chaotyczny i dziwny, ponieważ taka sama jest moja gra w to i taka sama jest moja wiedza na temat tego. I nie zdziwiłbym się, gdybyście wszyscy już powyłączali filmiki, ponieważ nie wiem, no ponieważ wygląda to jak wygląda. Tak, wiecie co, to nie ma większego sensu. Możemy popatrzeć sobie na chwilę, znaczy przez chwilę z góry, jak to wygląda z góry. No tak, popatrzeć z góry, jak to wygląda z góry. No kurde, popatrzeć z góry, jak to wygląda z dołu, no z pewnością jest trudno. Ale popatrzeć, co tu się dzieje w ogóle. Tam mamy jeden punkt, tam mamy drugi punkt gdzieś, którego nie widać. Trzeciego punktu też nie widzę. Ten jest czerwony, więc fajnie. O, tamten jest niebieski, widać go kawałek. Dobra, wiecie co? Wychodzę stąd. I to było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, oglądajcie. Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. I do usłyszenia przy następnej okazji. A w najbliższym odcinku z tej serii, co my zrobimy w najbliższym odcinku z tej serii? Zostało nam jeszcze gra Vampires i Blitz Survival Games, które oczywiście mają być oddzielną taką podserią. I w te dwie gry mam jeszcze zamiar pograć. No okej, a więc jeszcze raz żegnam się z wami. Cześć.